Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten poniedziałek wielkanocny. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i biegły oznajmić to jego uczniom. A to Jezus stanął przed nimi i rzekł: witajcie. One zbliżyły się do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Oni zaś wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. To, co jest uderzające w tym fragmencie Ewangelii, to pewien kontrast. Zestawienie dwóch klimatów, bo z jednej strony to jest taka niezwykła, cudowna normalność spotkania Jezusa przez kobiety, które oddają Mu pokłon, ale które zaraz zostają przez Niego pocieszone. Udziela się im łagodność i pokój Jezusa zmartwychwstałego. Mówi do nich: idźcie, powiedzcie moim braciom, że tam ich spotkam. Chrystus umawia się ze swoimi uczniami za pośrednictwem niewiast. Jest to bardzo urzekająco proste w tym spotkaniu. To spotkanie miłości, wspólnoty, rodziny, która się cieszy z powrotu swojej głowy, Jezusa. To jest niezwykłe. A z drugiej strony ta normalność jest niemalże zgrzytem na, na tle matactwa i kłamstw, które płyną od starszyzny izraelskiej, namawiającej strażników, by rozpowiadali historię, że ciało Jezusa zostało wykradzione. Już pojawia się intryga, pojawia się przekupstwo, cały świat złych wpływów. I to jest to niezwykłe, że ten kontrast pokoju, bezpieczeństwa oraz ciemności, kłamstwa i matactw nieustannie utrzymuje się również w naszym świecie. Zobaczmy. Na każdym kroku. Jezus zaprasza nas, żebyśmy weszli w świat pokoju, który płynie z Jego serca, z Jego serca zmartwychwstałego Pana. Wybierajmy ten świat pokoju. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.